Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sobie sałatkę, taką do słoików na zimę. Bardzo polecam, bardzo fajna, dobra i jest i do obiadu, i tak podana do jakichś kanapek, do jakiejś kiełbaski też się fajnie sprawdzi, na grilla też. Co nam będzie potrzebne, już Wam mówię. Mam kilogram papryki czerwonej, mam około 60 deko marchewki, 60 deko cukinii żółtej i 60 deko cukinii zielonej. Najlepiej, żeby była bardzo młoda, tak żeby została skórka, bo wtedy będzie nam ładnie wyglądać. I mam trzy takie nieduże cebule. Do tego będziemy jeszcze potrzebować jedną płaską łyżeczkę soli niejodowanej, grubej kamiennej, niepełna szklanka cukru, szklanka i 1/2 szklanki octu, troszkę z ziaren gorczycy, troszkę ziaren pieprzu kolorowego i 300-350 ml soku jabłkowego. Jabłka bardzo dobrze pasują ze wszystkimi warzywami, więc dzisiaj zrobimy troszkę inaczej. Będzie posmak jabłkowy, także myślę, że każdemu będzie smakować. Zaczynam od czego? Zaczynamy od tego, że zrobimy pierw wywar, który w międzyczasie, jak będziemy kroić nasze warzywa, będzie nam po prostu nam ostygnie. Tutaj mam litr wody. Do litra wody dolewam nasz sok jabłkowy. Tak. Niepełną szklankę, tak 3/4 szklanki cukru. Ale to też wszystko zależy od tego, jaki lubimy smak. Zaraz Wam powiem. Ojej. Sól. Tak. I ocet. O. I będziemy wlewać szklankę octu. Szklanka i pół. Szklanka.
I pół. Nastawiam to na gaz i do zagotowania się naszej zaprawy. A my bierzemy się za nasze warzywa. Wszystkie warzywa bardzo dobrze myjemy i będziemy je kroić. Paprykę pozbawiamy gniazd nasiennych. I kroimy na takie kawałeczki 2 na 2 centymetry. Na taką kostkę. Paprykę pokroiłam i biorę się za cukinię. Cukinię też umyłam. O, nie będę jej obierać, bo to jest młoda cukinia, także tylko same końcówki obetnę. O, będą ładnie wyglądać. Te zielone też są młodziutkie. O, i zaraz będziemy ciąć. Tu jeszcze nasza... O, przepraszam, ale mój piesek przyszedł po paprykę. Chodź, chodź malutka. Także troszkę brakuje papryczki, z 3-4 kawałeczki brakuje. O, dobra. Miałam coś jeszcze powiedzieć odnośnie zalewy. Jak zalewa zacznie się gotować, bo oczywiście trzeba, tutaj ją mam, pomieszać i słuchajcie, jak się wam zagotuje, to spróbujcie. Wiem, że zalewa ma teraz taki bardzo wyrazisty smak i taki musi mieć, dlatego że połowę tego cukru i octu wchłoną same warzywa. Ale jeżeli uważacie, że powinniście troszkę ją jeszcze dosolić czy dać octu, to można dodać. Ale te jabłka, ten sok jabłkowy musicie dać taki dobry, bez żadnych konserwantów, bez niczego oczywiście, 100% sok jabłkowy. Powiem wam, że jest tak winny. No i oczywiście w takie 4-5 milimetrowe kroimy naszą cukinię, takie półkrążki. I tak pokroję i tą zieloną, i tą żółtą. Teraz kroję zieloną cukinię, ta była troszkę większa, więc pokroję ją na takie ćwiartki.
Teraz będziemy kroić cebulę na pół, później na ćwiartki i takie 2-milimetrowe kroimy paseczki. W ten sposób. Ja dodam jedną paprykę pikantną, ale to jest opcjonalnie. Jeżeli ktoś lubi, to dodaje, jeżeli nie, to tej papryczki dodać wcale nie musi. Moja zalewa już się zagotowała, także zamknę gaz. O, próbowałam ją. Dla mnie jest a w sam raz. Nic więcej nie będę dodawać, kompletnie nic. Te jabłuszka robią tu, ten sok z jabłek, robią tu taką robotę, że... A marchewkę będziemy ścierać na mandolinie. Jeżeli nie macie mandoliny, mandolina robi takie, zaraz wam pokażę, takie bardzo drobniutkie, cieniusieńkie plasterki. Chodzi o to, żeby marchewka także jakby wypełni takie te puste przestrzenie między warzywami. Ale jeżeli nie macie tak, no to ja bym starła na tarce o grubych oczkach. Wszystkie już warzywa mam zrobione, potarte, pokrojone. I teraz, żeby nam się lepiej układało do słoików, tam do zalewy daliśmy płaską łyżkę soli niejodowanej. Tu damy pół łyżki soli. Też twardej, niejodowanej. Może jeszcze troszkę, o, wystarczy. I będziemy mieszać. Pomieszajmy porządnie i zostawmy na około godzinę, półtorej, aż z warzywa po prostu nam troszkę zmiękną. Będzie nam lepiej je upychać do słoików.
Tak jak widzicie, po pewnym czasie nasze warzywa po prostu osiadły na dno, troszkę zmniejszyły swoją objętość i fajnie, bo będzie nam lepiej pakować do słoików. Do każdego słoika dajemy kilka ziaren gorczycy, dosłownie kilka ziarenek. O. I jeżeli ktoś lubi, ja dodaję pieprz kolorowy w ziarenkach. Nie dodaję liścia laurowego i nie dodaję ziela angielskiego. Po prostu tutaj smak jabłek, a o to mi chodzi, żeby był posmak jabłek, żeby po prostu te przyprawy nie zabiły. I dajemy. Ja mam słoiczki małe, takie nawet niecałe półlitrowe, ale można dodać w większych słoikach, jak tam sobie chcecie. Już nawet sok puściły warzywa, no i właśnie fajnie. I będziemy upychać. Nakładamy warzyw 1 centymetr przed nakrętką. Zostawiamy w wolnej przestrzeni. Upychamy. O, żeby było jak najwięcej, bo one w czasie pasteryzacji jeszcze zmniejszą nam objętość, więc musimy tak dość dobrze upchać. O. I tak robimy wszystkie słoiki. Z tej porcji wyszło mi 8 takich niecałe pół litra, to jest chyba 400 ml słoiczków. I teraz zamieszam i zalewam naszą zalewą. Wszystko jedno, czy to będzie zalewa gorąca, czy zimna. Tylko byśmy wtedy pamiętali, że go z gorącą zalewą wkładamy do pasteryzacji słoiki z gorącą wodą, z zimną zalewą wkładamy do zimnej wody, żeby nam słoiki nie popękały. I zalewamy, zostawiając 1 cm od zakrętki, żeby było pustego miejsca, żeby słoik miał gdzie się po prostu zaciągnąć. Dobrze. Można oczywiście porcję pomnożyć razy 2, jeżeli ktoś potrzebuje więcej.
Z tego wszystkiego wyszło mi 8 słoiczków. Zalewy wystarczyło. Zostało jeszcze może na półtorej słoiczka zalewy, także na pewno Wam wystarczy. Jeśli nawet niedokładnie dopchacie, to na pewno Wam wystarczy. Później ja dopycham jeszcze łyżką, żeby wyszły bąbelki powietrza. Także każdy był słoik dopychamy. Ja już to dwa razy tą czynną powtórzyłam i dolałam jeszcze trochę zalewy, bo jak bąbelki wyszły, to zalewy troszkę brakowało. Tutaj mam stary garnek, nad spód dajemy ściereczkę lub ręczniki papierowe. Ja mam letnią wodę, bo letnią zalewą zalewałam nasze słoiki. I teraz tak, każdy słoik wycieramy. Oczywiście pamiętajmy, że przed tym to słoiki muszą być oczywiście wymyte. Ja myję je normalnie w zmywarce. Wycieramy porządnie. Pokrywki też mamy, ja mam nowe, umyte pokrywki. Najlepsze pokrywki są z klikiem takim na środku. Można je kupić na tym takim sławnym portalu aukcyjnym. Można kupić sobie więcej. Ja mam już, zostały mi tylko pokrywki z owocami, bo w tym roku było owoców mało, więc będę robić przetwory takie, bo może na drugi rok będzie ich mało. I zakręcamy mocno i wstawiamy do garka, tak żeby słoiki nam się nie stykały. Wody nalewamy do 2/3, tak mniej więcej centymetr półtorej od nakrętki w dół. Także gdzieś tak dotąd nalewamy wodę. Zapalamy gaz i gotujemy około 15 minut. Nie, moim zdaniem nie więcej niż 15 minut, bo to są małe słoiczki, od zagotowania. Później po 10-15 minutach, tak żeby się nie oparzyć, wyciągamy nasze słoiki i ja tych słoików z tym klikiem nie odwracam na drugą stronę. Po prostu stawiam tak, przykrywam ręcznikiem, żeby one powoli stygły i zazwyczaj siedząc w pokoju słyszę, jak słoik robi tak. To znaczy, że zaciągnął. Na drugi dzień rano sprawdzam wszystkie pokrywki. Jeśli nie klikają, to znaczy, że wszystkie słoiki zaciągły. Gdyby Wam nie zaciągły, niestety czynność tą musicie powtórzyć jeszcze raz. Także najlepsze są właśnie moim zdaniem Takie właśnie zakrętki, bo wtedy jesteśmy pewni, czy nam słoik zaciągnął i czy w piwnicy nam się nie zepsuje. Także polecam taką właśnie surówkę, taką właśnie z posmakiem jabłka. Te jabłka dodajemy do wielu potraw, także w tej surówce też się naprawdę fajnie sprawdzi i polecam. Także jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym filmiku, a ja biorę się dalej za pasteryzację słoików. Tak jak powiedziałam, tak zrobię, już nie będę pokazywać, bo szkoda po prostu na to waszego czasu. Także do zobaczenia, pa pa!